Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Witajcie, moi drodzy. Jest 5 kwietnia 2019 roku. Mam dla was jedno zaproszenie, jedną niespodziankę i jeden sklepik. Zacznijmy od niespodzianki, moi drodzy. Zobaczcie, jaka ciekawa wiadomość pojawiła się dzisiaj w nocy. Przybywa władca zgliszcz. To jest prawdopodobnie poster zwiastujący nowy item, nowy event, który odbędzie się w Fortnite niebawem. Próbowałem coś wygooglować na ten temat. Nic jeszcze nie ma. Ale no ciekawe, kim jest władca zgliszcz i w jakiej roli go zobaczymy. To z takich ciekawostek. Wracamy do sklepu. Ach, i zanim opowiem wam o sklepie, to chciałem was zaprosić na niedzielę, znaczy przepraszam, na sobotę. Na sobotę, na event, który organizujemy na kanale w związku z osiągnięciem przez kanał 10 tysięcy subskrypcji. Bardzo fajna granica została przekroczona, w związku z tym mamy dla was kilkadziesiąt gier do rozdania. Będą turnieje na skórki, będą rozdawane gifty ze sklepu Fortnite. Live zacznie się od 14 i będzie trwał do oporu 24 godziny, nawet jeżeli wytrzymacie. Ponad 50 gier mamy naszykowanych dla was. A tymczasem lecimy ze sklepem. W sklepie mamy wirtuoza wyprzedzania i nowy styl dla tego wirtuoza, czyli postać bez hełmu tego motocyklowego. Proszę bardzo. No i oczywiście plecaczek, przecinak. Mamy zamieć i tak samo ma ona dodatkowy styl bez hełmu czy bez kasku. I ma swój miecz samurajski, który się nazywa Zapłon. To są wszystko skórki z zestawu Znikający Punkt. Mamy Szoguna w sklepie. Szoguna plus ostre skrzydła. Fajny taki szczegółowy plecak. A ta zbroja Szoguna też jest bardzo szczegółowa. Też fajna. Mamy Ladaco z plecaczkiem, z kotwiczką, z mapą, z złotą lamą, z diamentami. Zestaw recydywa. Mamy szperacza. Tanie coś za nieduże pieniądze. Takie dosyć mało interesujące. Mamy kostrumaga. Taki całkiem przyjemny. Zbierak dla tych, którzy lubią fantasy. Stopnie karnetu do zakupienia za 600 fałdolców. Poza typu T.
I gorączka z sobotniej nocy. Fortowej nocy, proszę bardzo. Gorączka fortowej nocy. Ci, którzy widzieli film, wiedzą, że ten film pochodzi, znaczy ta emotka pochodzi z tańca Johna Travolta, o ile się nie mylę, z gorączki sobotniej nocy. Okej, i to by było na tyle. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie. To był sklep na piątek 5 kwietnia 2019 roku. Ja zapraszam Was na dzisiejszy streamek. Popytajcie, wpadnijcie zapytać, jak będzie event i dowiedzieć się czegoś więcej. I oczywiście zapraszam Was na sam event, który zaczyna się w sobotę o 14. W podziękowaniu Wam mamy dla Was kupę gier do rozdania, turnieje ze skórkami. Do zobaczenia, trzymajcie się. Hej, hej.